Zanim zaczniemy rozmawiać, jak pozycjonować strony internetowe, chcę Ci udowodnić, że jest to niesamowita metoda na budowanie biznesu. Słuchajcie, jesteśmy na stronie głównej i przejdźmy sobie przez raporty Google Analytics. Ale zanim do tego przejdziemy, partnerami kanału są Web2Learn, narzędzie do tworzenia i sprzedawania kursów online, BeTimes, narzędzie do budowania stron sprzedażowych i zegarków odliczających czas do końca kampanii, Kru.pl, hosting dla Twojej strony internetowej oraz domeny, TPay, najlepsza bramka płatności dla Twojego biznesu. Top Online, topowa agencja SEO w naszym kraju. PiotrKamiński.eu, strony, które zarabiają na siebie ze zniżką minus 30%. Linki do partnerów znajdują się w opisie. No dobrze, moi drodzy, biorąc pod uwagę analizę, musimy sobie zobaczyć, co jest konwersją u mnie na stronie. U mnie konwersją jest bezpłatna konsultacja, to mi robi biznes. Moim celem jest przekierowanie użytkownika na wypełnienie tego formularza na zakładce darmowarozmowa.pl. To jest u mnie konwersja. I jakie zasięgi budują mi tutaj konwersje, skąd te konwersje pochodzą? Mamy tutaj, o właśnie, ktoś jest na darmowej rozmowie, jestem to ja. I mamy 3 użytkowników na witrynie, mamy jakieś artykuły napisane pod SEO, możemy sobie wyfiltrować, 30 dni, tak to wygląda. Różne artykuły ludzie czytają, z czego 221 osób weszło na zakładkę darmowa rozmowa i mamy tu jakieś konwersje. Niestety ten Analytics nie mierzy tych konwersji aż tak dokładnie w tej chwili. Mamy w ostatnim miesiącu 3,4 tysiąca użytkowników, co wygenerowało 4,2 tysiąca sesji. Jak wejdziemy sobie w pozyskanie i wyfiltrujemy sobie ruch, zróbmy z 3 miesięcy. Niestandardowy zakres dat, nie mamy tu 90 dni, więc sobie zrobimy 21 luty, no to musimy od 21 listopada, dobrze liczę? 21 listopad, 21 grudzień, tak, 21 listopad. Zakres dat, zastosuj. Grudzień, styczeń, luty, zgadza się. Dobra, przez 3 ostatnie miesiące mieliśmy 63 zapisy na rozmowę. Oczywiście te dane są turbo niedokładne, bo ja wiem, że tych formularzy było dużo więcej, bo mam po prostu powiadomienia na skrzynce mailowej. Potężne zakłamanie jest w Google Analyticsie w tej chwili, tym starym. Nie do końca to wszystko mierzy, może coś z tą konwersją jest nie tak, ale chcę Wam pokazać, bo skoro niedokładnie mierzy, no to każdy kanał będzie niedokładnie mierzyć, więc chociaż takie dane przybliżone sobie porównamy.
Mamy z Organic Search 14 konwersji, czyli z pozycjonowania SEO. Z Directa mamy 12, to też jest pewnie z YouTube'a przekierowanie, ale mamy też social media 32, wejdziemy sobie w social i jaką mamy tutaj statystykę. Z Facebooka mamy dwie konwersje, 15 z TikToka z reklam i 13 konwersji z YouTube'a. Zobacz, YouTube, który jest u mnie social media dominującym. Mamy przez ostatnie 90 dni 80 tysięcy wyświetleń. Zróbmy jakiś taki, tutaj jest stary film, to nie będziemy o tym mówić, ale YouTube 80 tysięcy wyświetleń, co się równa 13 konwersji. Oczywiście to mierzy niedokładnie, bo ludzie dzwonią też do mnie bezpośrednio, wypełniają formularze, nie wszystko Analytics mierzy, ale zróbmy taką hipotezę, żeby się pouczyć. Czyli mamy 13 konwersji z YouTube'a. Wróćmy sobie do pozycjonowania bloga. Mamy 9 tysięcy użytkowników, 8 tysięcy, przepraszam, 11 tysięcy sesji, bo to mogą być ci sami ludzie też, tak samo na YouTubie. Więc zapiszmy sobie blog 11 tysięcy, co się przełożyło na 14 konwersji. Organic Search 14 konwersji. Czyli można powiedzieć, że wyniki blisko takie same. I zobaczcie. Mimo że mamy tutaj 8 razy mniejszy ruch, 8 razy mniejszy ruch generuje ten sam rezultat biznesowy. I to jest właśnie potęga SEO, że my z naszej strony internetowej, z Organic Search generujemy 8 razy lepsze rezultaty biznesowe. Nie biorąc pod uwagę już tego ruchu, bo tutaj jest jakiś Organic Search, czekajcie, tutaj sesję 8409, bo ja policzyłem wszystkie sesje, czyli mamy 8409 jest SEO, co się przełożyło na 14 konwersji. Dobrze, że tutaj <laughs> czuwam. Co się równa? 10 razy mniejszy ruch generuje ten sam rezultat biznesowy. I w tym odcinku pouczymy się, jak pozycjonować, aby zwiększać te nasze wyniki biznesowe. Zobacz, 80 tysięcy i 8 tysięcy. 10 razy mniejszy ruch generuje ten sam rezultat biznesowy. Pierwsze, co musimy zrobić zawsze, to planer słów kluczowych lub Senuto i badanie słów kluczowych. Wejdźmy sobie w Google'a, zalogujemy się. Najpierw musimy poznać frazy kluczowe, o których chcemy pisać.
I zobacz, ja mam tutaj takie artykuły, wejdźmy na stronę główną i tutaj mam różne artykuły. Wyfiltruję, a nawet możemy 90 dni. Przepraszam, kliknąłem podcasty. O, mamy 90 dni. Czyli mamy tutaj jeden artykuł, mamy tutaj drugi, mamy tutaj konsultacje, mamy MailerLite'a, jak zbudować grupę na Facebooku, jak skontaktować się z Facebookiem, rolki na Instagramie, jak wybić się na TikToku. Czyli ja piszę różne merytoryczne artykuły, w tej chwili jest ich blisko 150. I każdy z ten artykuł sobie generuje jakiś tam ruch i w skali miesiąca jest to 3,4 tysiąca unikalnych użytkowników, sesję 4,2 tysiąca. Wchodzimy w ten planer słów kluczowych, wchodzimy w tą zakładkę narzędzia i ustawienia, planer słów kluczowych i tutaj będziemy szukać frazy, na którą chcemy się pozycjonować, na przykład sklep internetowy, jak zacząć. To jest taka fraza jakaś tam wybrana i badamy sobie, że tutaj mamy zmianę przez ostatnie 3 miesiące, duży wzrost. Mamy tutaj 480 tysięcy średnią miesięczną liczbę wyszukań. Przez ostatnie 3 miesiące mamy tutaj progres. Zmiana rok do roku plus 126%, czyli bardzo dużo i mamy konkurencję średnią, czyli jesteśmy w stanie powalczyć. Tutaj mamy koszty, jeżeli chcielibyśmy się reklamować za pomocą Google Adsów. I mamy też frazy z długiego ogona, sklep internetowy, od czego zacząć, sklep internetowy, jak zacząć prowadzić sklep internetowy, sprzedaż internetową, jak zacząć, czyli mamy różnego rodzaju tutaj poboczne frazy, które możemy również w artykule wykorzystać, możemy sobie to wszystko spisać. Drugim narzędziem, w którym ja badam frazy kluczowe, jest Senuto. Na szybko się zaloguję. To już jest płatna aplikacja, ale nie musisz jej mieć, wystarczy Ci Google. Sklep internetowy, jak zacząć. Sprawdzam tutaj dane, czy to się wszystko pokrywa. I tutaj według Senuto mamy jeszcze więcej ruchu, 590. Mamy też jak zacząć pozycjonowanie sklepu internetowego, sklep internetowy, jak zacząć forum. Czyli mamy tutaj 2,46 CPC. Mamy dwa narzędzia i możemy sobie stąd te frazy pokopiować lub wykorzystać narzędzie Contadu, zaraz do niego przejdziemy. I wyobraźmy sobie, że jest sytuacja, w której stwierdziliśmy, że ta fraza kluczowa, na którą chcemy się pozycjonować, jest dla nas bardzo dobra.
Pamiętaj, że ty nie chcesz się pozycjonować na wszystkie frazy jednocześnie, bo ten artykuł nie będzie ci w końcu rankował na nic finalnie, tylko skup się na tej jednej frazie, czyli na tej. A te frazy to będą poboczne, możemy je wykorzystać jako nagłówki. Naszym core biznesem jest tutaj wygenerować, zgarnąć jak największą część tego ruchu. Następnie, kiedy mamy już wszystko dograne, wchodzimy sobie w narzędzie Cont AI. Kont AI przeładuje nas do Contadu, aplikacja Contadu. Wchodzimy w nasz projekt Tomasz Guzik i tu mam różnego rodzaju artykuły, które już wcześniej sobie tworzyłem. Na przykład o afiliacji. Mogę dodać nowy wątek, sklep internetowy, jak zacząć. Start. I tutaj narzędzie nam zaraz zacznie tutaj gromadzić dane na podstawie innych artykułów z Google'a i wyfiltruje nam, jakie frazy kluczowe powinniśmy sobie użyć, żeby mieć szansę pozycjonować się wysoko. Pamiętaj, że nawet jeżeli wykonasz ten poradnik dokładnie, to że jest masa konkurencji, która również mnie ogląda, jest też masa konkurencji, która ma wieloletnie doświadczenie i duże budżety reklamowe i to, że wykonasz moją instrukcję w 100%, nie jest gwarantem tego, że ty będziesz wysoko. Czekamy sobie na analizy. Analiza jest w progresie, <laughs> analiza jest właśnie ładowana. Zaraz nam się to wczyta. Wejdźmy może w jakiś inny artykuł, na przykład o afiliacji. O afiliacji ten artykuł powoli mi zaczyna pracować. Czyli ja tutaj użyłem frazy kluczowej afiliacja co to? To jest moja fraza, na którą chcę się pozycjonować. Afiliacja co to? Bo sprawdziłem w Senuto, że ta fraza ma duży ruch. Afiliacja co to? Duży czy nieduży? No duży. 2,9 tysiąca wyszukań. Więc jest to fajna gdzieś tam fraza. I no mamy jeszcze, co to jest afiliacja, afiliacja co to znaczy, ekspert afiliacji co to, więc mamy duży ruch na afiliację. Dlatego napisałem o tym artykuł. I naszym zadaniem jest zdobyć jak najwięcej punktów. Wejdźmy sobie jeszcze raz w tą aplikację Kont AI, ponieważ już nam się pewnie załadował artykuł. Już pewnie jest w progresie. Sklep internetowy, jak zacząć, mamy. I tutaj nam pisze, podpowiada, czy mamy wybrać sobie wyniki, analizę na top 10, czy na top 30. Ja chcę zazwyczaj top 10, top 10 mnie interesuje najbardziej. I tutaj po boku mam frazy kluczowe, które powinny zostać umieszczone w artykule. I mamy coś takiego jak basic, czyli podstawowe frazy, na które powinniśmy użyć w artykule. I mamy extended, czyli takie frazy dodatkowe, jeżeli chcesz osiągnąć maksymalną liczbę punktów.
To są frazy, które mamy użyć w artykule, a mamy jeszcze nagłówki. W pozycjonowaniu SEO istnieje coś takiego jak nagłówki. Mamy jeden nagłówek H1, zawsze piszemy w artykule i nagłówki H2, które budują strukturę naszego artykułu i tu mamy podpowiedzi, jakich użyć H2. Zazwyczaj artykuł składa się z H1 i kilku H2. Czasami jeszcze pod H2 jest H3, jeżeli wchodzimy w głęboką strukturę artykułu, chcemy bardzo dokładnie coś opisać. Zazwyczaj się już nie używa H4 i tak dalej, bo są też takie H4, H5, H6, ale w 99% przypadkach będziemy używać H1 i H2. I na tym się musisz tylko i wyłącznie skupić. Oprócz tego musisz zaprojektować tytuł SEO, czyli to, co ludzie będą widzieć w wyszukiwarce. Tytuł i opis. To nie musi być identyczny tytuł, który będzie widniał, kiedy już ktoś kliknie i wyświetli ten artykuł. Dlatego tutaj wpisujemy. Tutaj nam podpowiada takie frazy. Pamiętamy, pozycjonujemy się na sklep internetowy, jak zacząć. Poradnik, e-commerce, krok po kroku. Poradnik krok po kroku, jak rozwinąć e-commerce. I zobaczcie, mamy tutaj, że nam się podświetla e-commerce, czego nam się, o, już nam się podświetliło i zobaczymy tutaj, że content score urósł nam do 20 punktów. Description jest to opis i zobaczcie, tutaj mamy piksele, 600 pikseli powinniśmy użyć maksymalnie, bo resztę się nie wyświetli. I mamy tutaj podgląd, jak to wygląda w wyszukiwarce. Tak to wygląda na komputerach, <clears throat> tak to wygląda na telefonach, więc moglibyśmy troszeczkę skrócić ten tytuł, ale nie jest źle, bo większość się nam wyświetla. Description to nie jest teoretycznie czynnik SEO, ale ma za zadanie zwiększyć naszą szansę, że ktoś kliknie w ten wynik wyszukiwania. Z tym, że Google od paru lat lubi sobie zaciągnąć ten description na podstawie tego, co znajduje się w artykule, ale mimo wszystko ten description musimy wypełniać, czyli na przykład jak założyć własny sklep internetowy i generować sprzedaż online. Sprawdź poradnik 2023. Sprawdź poradnik 2023. Sprawdźmy, ilość pikseli się zgadza. Możemy nawet dodać jeszcze zdanie. Gotowy tutorial od A do Z.
I znowu content score nam urósł. I tutaj jest informacja, że najlepsza konkurencja ma aż 68 punktów i naszym tutaj celem jest dobić do 68 punktów. Mamy też coś takiego jak ideas, czyli pomysły na wymyślenie nagłówków H1 i H2 i nawet H3. Więc możemy sobie strukturę artykułu zbudować za pomocą H2. Oczywiście H1 sobie zrobimy na przykład H1, jak założyć sklep internetowy. Kopiuję sobie to, zaznaczam, że to jest H1. Następnie buduję strukturę artykułu, czyli co powinno się w tym artykule znajdować. Tutaj budujemy tak zwany lead, czyli kilka zdań wprowadzających do artykułu, kilka zdań wprowadzających do artykułu. Ja sobie to pokopiuję, żeby troszeczkę tego tekstu zająć. Przypuśćmy, że to jest tyle. I tą część pogrubiamy. Taka jest metodyka SEO, że to jest bardzo ważny gdzieś tam nagłówek, który ma za zadanie sprawić, że użytkownik przeczyta więcej. Następnie montujemy spis treści. Spis treści możemy wygenerować za pomocą wtyczki, więc to się dzieje z automatu. Z automatu. Więc tym się nie przejmujemy. Spisy treści są generowane na podstawie H2. Są to klikalne linki, które przeskrolują Twój artykuł w zależności, kto sobie coś kliknie w spisie treści. Jest to fajny, ważny czynnik pod kątem pozycjonowania. Możemy sobie wybrać tutaj kilka H2, na przykład taką, na przykład taką, na przykład, na przykład, na przykład taką. Pach. I takich H2 przypuśćmy, że minimalnie powinno być około 5. I pamiętaj, że nie jest najważniejsze, żeby zbudować jak najbardziej rozbudowany artykuł, bo to nie zawsze się wyświetla wysoko w wynikach wyszukiwania. Masz zbudować taki złoty środek, który odpowiada na zapytania klientów, a nie za wszelką cenę, żeby nawalić nie wiadomo ile słów, fraz kluczowych. Ja już z doświadczenia się nauczyłem, że artykuł nie musi być przesadnie długi. Tutaj mamy podpowiedzi. Top 10 mają zazwyczaj 2718 słów, z top 28 2665. Więc staraj się mniej więcej w tym przedziale napisać taki artykuł. Możesz troszkę więcej, ale nie przesadź, żeby ten artykuł nie był nagle 4 razy dłuższy niż cała konkurencja. I tu sobie kopiujemy treść, ona już nie będzie pogrubiona. I właśnie w tym miejscu normal, zaznaczamy normal.
Właśnie w tym miejscu musimy nafaszerować artykuł tymi frazami kluczowymi. O, znowu mi się coś z H2. Dobra, mamy taki artykuł, więc już rozumiesz, o co chodzi. Content terms i ja tutaj muszę użyć sobie w H2 już użyłem jakieś słowa. Terms in article, musimy tego użyć, żeby jak najwięcej się świeciło i tu piszę, ile razy powinniśmy takiej frazy użyć. Mamy tutaj już 44 punkty, czyli zbliżamy się powoli do konkurencji. Pokażę Ci, jak to wygląda na gotowym artykule odnośnie afiliacji. Czyli ja sobie tu zrobiłem meta title, meta description, wszedłem w content, pogrubiłem początek artykułu i tutaj starałem się używać tych fraz jak najwięcej i to mi dało 80 punktów i taki artykuł sobie zaprojektowałem. Następnie taki artykuł trzeba opublikować na bloga. Ja sobie wpiszę i odnajdę ten artykuł. Tomasz Guzik, afiliacja, co to? Jak najszybciej to znajdziemy. Afiliacja, co to? I mamy, zobaczcie, pogrubiony początek, a następnie wygenerowany automatycznie spis treści. Ja sobie kliknę pach i mnie przesuwa we właściwe miejsce w artykule. Artykuł jeszcze powinien być nafaszerowany linkami wewnętrznymi. Ja tutaj nie miałem aż tyle czasu, zasobów, ale zazwyczaj jeszcze w artykułach tutaj daję linki. O, reklama grupy mojej. Wejdę na stronę główną i pokażę Ci, jak to wygląda. Ja na dole jeszcze zazwyczaj, o, często daję filmik na YouTube, żeby jeszcze wzmocnić jakiś tam ranking, żeby ruch kierować na YouTube'a, YouTube kieruje mi ruch na bloga i tak dalej. <clears throat> Ale zobaczcie, jeszcze na końcu robię taką ramkę przydatnych artykułów i to są linki wewnętrzne kierujące na inne artykuły na moim blogu. Ja sobie mogę na przykład kliknąć tutaj i mam artykuł o reklamie. Ja tutaj daję jeszcze wezwania do działania, a dodatkowo czasami jeszcze polecają SEO-wcy robić skrót artykułu już ręcznie. Ja sobie taką gotową sekcję przygotowywuję, tylko podmieniam tutaj opisy i proponują też dać link wewnętrzny, bo bardzo dużo osób w te linki tutaj na górze klika. I skrót artykułu nie jest spisem treści. Skrót artykułu ma dać całą możliwą merytorykę odnośnie artykułu dla osób, które przeczytają sobie tylko ten skrót. Czyli osoby, które tylko scrollują gdzieś tam, nie czytają całych artykułów, przeczytają sobie skrót i wyjdą, czyli odpowiedzieliśmy na ich pytanie odnośnie tego, co szukali w wyszukiwarce. Tutaj dałem wideo poradnik. I tak to wygląda, artykuł, jakieś zdjęcia, jakieś wyzwania do działania, że jakoś to merytorycznie, żeby wyglądało, a następnie wszystkie przydatne artykuły i tu nie wklejam byle jakich linków, tylko dopasowane.
Piszę o reklamie na TikToku, to tu wkleiłem linki wszystkie dotyczące z kategorii TikToka, a dodatkowo jeszcze tu mi zaciąga najnowsze artykuły, nie wszędzie mam miniaturki, tutaj Wiktor dla mnie napisał artykuł, więc mam porobione linkowanie wewnętrzne na podstawie tutaj grafik do kliknięcia, ale mam też w formie takich linków. I to mi buduje zasięgi SEO i to przekłada się na tą zabójczą konwersję. Tutaj exit pop-up, który zbiera dla Was maile. Jeżeli chcesz podziałać ze mną biznesowo, chcesz, abym robił dla Ciebie marketing, wejdź na stronę darmowarozmowa.pl, link znajduje się w opisie pod tym filmikiem i wypełnij ten prosty formularz. Dokonaj konwersji lub zadzwoń do mnie bezpośrednio na ten numer, pogadamy i sprawdzę, czy będę w stanie Ci pomóc.